Siemandero, siemandereczko, witam w kolejnym poradniku na temat gitary basowej. U mnie Pepsi, ja nie Coca-Cola. Ja jestem z obozu Pepsi. <laughs> Tak samo jak z obozu BMW. Żadnego Audi. No i z obozu firmy Apple. Chociaż nagrywam dla was z Androida, bo iPhone. Z iPhone'em jest taki problem, że bardzo ciężko znaleźć aplikację, która umożliwiałaby nagrywanie tylko audio. A takie nagranie z ekranu nie zabiera głosu. No. Co dzisiaj będziemy robili? Znowu będzie o pedalboardzie. Znowu kolejny pedalboard. Tylko tym razem to będzie taki pedalboard trochę prostszy. Pedalboard, który sobie możecie przygotować każdy, jak tylko ma pudełeczko jakiekolwiek i ma, co ma? Już wam mówię sobie. Mamy pudełeczko. To jest takie. Ono jest zniszczone, ale dobra. I tak naprawdę wystarczy mi pokrywkę, więc pudełeczko odłożę. Odłożę tutaj. I teraz tak. Potrzebujemy jeszcze efektów. Mam jedną kostkę. Jeszcze może coś tam trochę tych efektów tu się znajdzie. O, dobra. Mamy efekt. Tylko dzisiaj nie będę tego pedalboardu robił, tylko pokażę mniej więcej, jak można sobie było poustawiać efekty na takim przykładowym pedalboardzie. Tutaj mam taką kostkę efektową kupioną przeze mnie kiedyś już, to już dawno temu. To jest taka kostka nieduża, efektowa firmy właśnie Joyo. Bardzo, bardzo lubię w ogóle efekty tej firmy. Mają zarąbiste efekciki do gitar różnych. Więc teraz tak, to jest tutaj Joyo Effect Multi, czyli to jest ten Multi Effect 20, czyli taka kostka wielofunkcyjna, efektowa. No tutaj ma i przester, i w ogóle różne, różne rzeczy. I teraz tak, mamy efekty, tak. Tutaj z jednej strony będziemy mieli taki efekcik. Do tego dostawimy efekt najprostszego Marshalla. Tak, mamy już kostkę, mamy tutaj ten efekcik. I do tego weźmiemy zasilacz. Taki powiedzmy prosty. Prosty zasilacz. I do tego weźmiemy sobie pina, czyli weźmiemy taki jeden większy efekt, tak? Który mi się tutaj nie zmieści, więc tu go położę. I teraz tak. Najpierw zacznę od postawienia tej pierwszej multi-efekt kostki. Ogólnie ta kostka ma taką wadę, że ona jest dosyć malutka. Dobra, ale tak. Stawiamy sobie najpierw. Dobra, stawiamy sobie tą kostkę efektową. O, mamy kostkę. Damy teraz tego Marshalla. Ja to stawiam, nie? Ja tego nigdzie nie podpinam. Obok tej kostki. Teraz tak, zasilacz zaraz. Wrzucimy może jeszcze jeden. Mały taki efekcik tutaj gdzieś miałem. Takiego Chorusa. Takiego Chorusa Bentona. Gdzie on był? Tu jest Chorus Benton, tak? Go sobie tutaj damy. Pyk. Jakoś to tak. O, żeby pod tej kostce może pyk. O. I w ten sposób wpiłem sobie w jedną kostkę słuchawki. I teraz do tego podpinamy zasilacz. To jest prosty jakiś tam malutki zasilacz 5-watowy. Hop. I mamy. Dobra, teraz wypnę sobie tutaj te słuchawki. Zdejmę te dwa efekty. No i to jest taki prosty pedalboard. Teraz wezmę sobie tutaj tą kostkę multi efekt. Zaraz podłączymy wiosło i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mam tutaj właśnie tą kostkę. Zdejmiemy sobie zasilacz. Weźmiemy jeszcze tutaj ten, oprócz tej małej kostki, ten duży, duży efekt. Pyk. To jest też stary efekt, to jest chyba z 15 lat. Dobra, i teraz tak. Mamy ten efekt, tu mamy tą kostkę. Dobra. Podpinam sobie teraz wiosło. Wpinam sobie tutaj wiosło. Zaraz. I będziemy coś tu cudować. Spokojnie. Andrzeju. Andrzeju, nie denerwuj się. Będzie dobrze. Dobra, teraz tak. Mamy bez efektu. Dobra, i teraz tak. Przełączę sobie gitarę na tą przystawkę, żeby nam tu lepiej brzmiała. Mam sobie tutaj tą małą kosteczkę. Wybiorę najpierw na niej taki efekt multi. To na tym efekcie sobie dużo, dużo grałem. Na takich jego ustawieniach. Bo ja jako basista machine to. No, więc tak. Teraz tutaj damy multi efekt. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest różnica.
Tak, dobra, teraz przełączymy sobie tutaj i sprawdzamy. Nie jest źle, wam powiem. Tutaj ten efekcik mógłby być. Nawet jeszcze go niżej. To mogło... A, z tego riffu chyba. Dobra, teraz najniższa przystawka. To jest jego najniższa pozycja, dobra. Teraz bierzemy ten drugi.
Jakby ktoś mnie pytał, jaki efekt biorę, to oczywiście ja biorę mojego Joyo. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że co do basowych gitarek, to też się nie dziwcie, że ona trochę inaczej brzmi niż basówka, ale gram na... Tak go wezmę. No i lecimy. Ogólnie gram na Harley'u Bentonie. Tylko się złożył teraz. No. Czekajcie. Pyk. Dobra, jeszcze tylko sobie przeczyszczę gryf na szybko poko. Czekajcie chwilę. Włączymy efekt. Czy wzmacniacz? Efekt wzmacniacz.
No już to jest, słuchajcie, nie ma chyba różnicy. <laughs> Gitarka, na której grałem, to taki Harley Benton P800. Może znanym, jak ktoś lubi ten. Już czysty, czysty gryf. Przejadę pod strunami i już do was wracam. Dobra, już do was wracam z kolejnymi efektami. Bo w ogóle efekt jako kostka, nie? Ale efekt on też może zmienić bardzo dużo rzeczy. Na przykład kostka gitarowa, tylko jakiego używacie, też może ogólnie efekt zmienić. Dobra, mi trochę w gardle, słuchajcie, zaschło. Ja ogólnie filmy robię na spontanie. Wszystkie. Tu mamy dobry, dobry efekt. To był Fender. Przester tylko mi nie działa. Coś tu się w nim spieprzyło, no ale tak jak mówię, tych efekcików jest masa. O, jest też kostka, aj to z tym. Stawię go na bok. Już go dzisiaj raczej nie będziemy używać. Teraz może wezmę ten mój pedalboard. Ten mój pedalboard, który wczoraj robiłem, bo miałem wczoraj próbę z zespołem właśnie, bo będziemy grali oczywiście koncercik niedługo, bo już w następnym tygodniu. No i słuchajcie, chłopaki mówili, że zajebisty pedalboard, nie? No na szybko to wiecie, taka prowizoreczka, nie? Jest są prowizorki. A i to jakie dziadostwo. Sobie, teraz to, zaraz to wszystko. No on się tam trochę gibie. Wiadomo, że to nie jest jakaś koncertówka, ale taki pedalboard na treningi. Tutaj ten zasilacz, który wykorzystuję do efektu 5-watowy. Taki prosty, prosty zasilaczek.
Przepraszam. Nie duży, tutaj on ma w ogóle wejście USB. No ale zapłaciłem za niego jakieś 300 zł. Działa już naprawdę długo. Tu mam z kolei drugi zasilacz. Trochę tańszy, 200 zł. Tu chyba za niego ten. To też jest taki Fender, ale trochę właśnie mniejszy. Tu pasowni tego sporo jest. Tutaj na przykład mamy coś jeszcze. Nie wiem, gdzie ja dałem, taki był jeszcze tutaj jeden zasilacz, ale wasze zdrówko. I zdrówko wszystkich heavy metalowców i rockowców. I w ogóle wszystkich. No, tu mamy taki trochę Tu mamy taki, może postawię tutaj ten pedalboard. Tu mamy już 45-watowy zasilacz za jakieś 800 zł. Sprzęt naprawdę, naprawdę świetny. Sporo mam tych efektów i w ogóle rzeczy gitarowych. No. Może pójdzie ten pedalboard zaraz do szafki, bo go spierdolę. W końcu i będzie po pedalboardzie. Tutaj to on też nie ma za dużo miejsca. Ale jakoś dobra, jakoś siedzi. Szkolender, teraz mam tu robotę wam powiem. Dobra, to jeszcze raz wasze zdrówko i przechodzimy do następnego efektu. No, więc kolejny efekcik. To dam na bok. To jest w ogóle dobry, dobry zasilacz, ale to on pójdzie tutaj. Tu jest... Gdzieś tu jeszcze miałem taki, o. To jest zasilacz w ogóle 62-watowy za jakieś 1000 parę złotych. Mam z kolei kabelek. Kabelek do efektu. On był wcześniej w pudełeczku, które wykorzystałem do pedalboarda. Więc teraz jest nie za bardzo. Mają go gdzieś to wam pokażę. Kostkę kiedyś robiłem z patyczków do uszu. Na koncertach, jeszcze jak grałem w zespole, mieliśmy taki mały zespół Ask Questions, to on. Zresztą ten zespół istnieje.
Tylko ja już nim nie gram. Tam się pokłóciłem z chłopakami. No ale dobra, nieważne. To zamierzchłe czasy. O, tu jest też dobry, dobry efekt. To akurat dostałem Joyo. Zobaczcie, o. Taki efekcik podwójny. Też świetny. Świetny efekt. Mam też na przykład takie dwa mniejsze. Ostatnio kupiłem za chyba 80 zł. Dwa zajebiste efekty. To wam pokażę. Tak, tutaj to są takie dwa. Jeden starszy, jeden nowszy. To jest tak, tu mamy jeden taki szklany. To jest taki fajny efekt Joyo. Joyo. Przepraszam. Taki fajny efekcik Joyo na zasilacz. No świetny, świetny efekt ogólnie. Tu jest z kolei drugi. O, trochę tańszy. Trochę tańszy, ale też zajebisty. Zajebisty efekt. Także są takie dwa mniejsze. Tutaj te małe, to tym 5-watowym zasilaczem zasilam i spokojnie, spokojnie idą. Nie? To też są Joyo. Mam tutaj dużo tutaj tych sprzętów Joyo. W ogóle mam też taki tutaj wzmacniacz. Czekajcie, bo to zleciało teraz. Mam też tutaj taki wzmacniacz Joyo. I on ma bardzo dużo, bardzo dużo efektów.
Wybrano. Filmy. Karta.
Teraz tak, tutaj mam następny. To jest efekt za 400 zł. Taki nawet sport, właściwie to jest efekt plus zasilacz. Dobra, wepnę sobie tutaj tego efekcik. Ciężko. O. Co do tutaj takich jeszcze efektów, może jakbym coś znalazł, bym wam pokazał. To tu nie. Czekajcie, czekajcie. To jest taki efekt, który czeka na naprawę, bo się zepsuł. O, tu jest uszkodzony kabel. Nie łączy ogólnie. Więc on w tym momencie czeka na regenerację. A ten efekcik. A tak to co?
Tu jest właśnie ta moja ulubiona, ulubiona kostka. Kostka multifunction. No, więc tak to wygląda, moi drodzy. Jeszcze raz, wasze zdrówko. No i dziękuję wam. Myślę, że seria efektów za nami. Jeszcze miałem gdzieś tutaj taki jeden większy zasilacz. Zaraz wam go jeszcze pokażę. O, to jest też następny zasilacz, dziesiątka, taka nieduża. W ogóle mieliśmy taki mały efekcik zepsuty. Zasilacz tym razem to jest 102 W. Taki większy. Tu jest kabel do łączenia tych wszystkich efektów. Ja nie mogę. O, część tego zasilacza. Tu mieliśmy jeszcze gdzieś parę. O, to tu na przykład mamy zasilacz, też taki jeden z tych większych, żeby wam pokazać dla przykładu. O! Zasilacz taki może i nieduży, ale tam też jest lepszy. Jeden z tych takich lepszych. Tu mamy zasilacz taki. Nie wiem, to pokazać, jakby to, gdzie to znaleźć. O, to jest w ogóle kostka do łączenia efektów. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o moje efekty i elementy gitarowe. Więc na pożegnanie. Weźcie sobie kubeczek, pijemy za wasze zdrówko, oczywiście ja Pepsi. I ten. I będziemy się żegnać. Więc to na tyle. Dzięki za uwagę. No i pozdrawiam.
Filmy. 26 2.4. Nagra.